trzynastego lutego odbyło się zebranie sprawozdawczo-wyborcze O S P w Zubrzycy Wielkiej.
No, mijający rok był rokiem bardzo specyficznym. Sporo wydarzeń losowych, sporo pożarów i nasi ochotnicy wyjeżdżali każdego miesiąca na akcje ratowniczo-gaśnicze, ale również dla naszej jednostki to rok bogaty. Wzbogaciliśmy się o sprzęt nowy, ratowniczy i za to serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy nas wspierali. Dzień dzisiejszy jest no, takim dniem symbolicznym. Po raz pierwszy w naszej jednostce od wielu, wielu lat w jednym dniu do straży wstąpiło dziewięciu nowych członków, w tym czterech młodych i cztery kobiety. Czyli bardzo jednostka się wzmacnia. Myślę, że będzie ta wymiana pokoleń. Odchodzą ludzie starsi, przechodzą w stan spoczynku, zastępują nas młodzi. Myślę, że nasza jednostka będzie się rozwijać, tak jak do tej pory podtrzymywać tą dobrą pasę, bo jak wiadomo, nasz zespół sportowo-pożarniczy przez wiele lat jest w czołówce powiatu, dwa razy był mistrzem województwa i myślę, że ta pasja dalej pozostanie.
Spotkanie było dobrą okazją do podsumowania działalności strażaków ochotników oraz rozmową z przedstawicielami samorządów.
Współpraca samorządu gminnego Szudziałowo z O S P Zubrzyca Wielka przebiega wzorcowo. I to, co podkreślałam na zebraniu, tą jednostkę tak naprawdę można stawiać, proszę Państwa, za wzór. Są to druhny i druhowie, którzy nie bacząc na nic, niosą pomoc, angażują się w działania nie tylko ratowniczo-gaśnicze, ale również na rzecz lokalnego samorządu. Także jestem bardzo wdzięczna i chylę czoło przed tymi ludźmi, ponieważ bezinteresownie angażują się w życie naszej gminy.
Cieszymy się, pełna sala ludzi, nowi, młodzi druhowie i druhny zawitały w tym roku do naszej jednostki. To jest nasz, można powiedzieć, narybek. Jednostka cieszy się z tego powodu, bo to, co już nasi, można powiedzieć, weterani, ojcowie, dziadkowie zrobili i my teraz robimy młodzi, będzie komu to przejąć. Serce się raduje. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty jest działań, tak jak widzimy, jest dużo w naszej jednostce. W tym roku odbędą się zawody wojewódzkie, które będziemy jako jednostka O S P Zubrzyca Wielka z gminy Szudziałowo reprezentować powiat sokólski po raz już trzeci. Obyśmy pojechali znowu na zawody krajowe. Tylko się cieszyć.